Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem tuż przed moimi wakacjami i dzisiaj pokażę Wam, co zabieramy ze sobą w naszej wyjazdowej kosmetyczce. Będzie to moim zdaniem minimalistyczna kosmetyczka. Bierzemy tylko takie rzeczy, które są najpotrzebniejsze. Mój Alex w ogóle, wiecie, jedzie do rodziny, więc tym bardziej nie zabiera nie wiadomo czego. Ja jako kobieta oczywiście biorę swoje kosmetyki, których na co dzień używam, ale nie ma tych rzeczy dużo, więc będzie... Myślę, że przejdziemy przez ten film dosyć sprawnie. Mamy taki mały kuferek, on się może wydawać w kamerze dosyć duży, ale on jest malutki. Nasza poprzednia się niestety kosmetyczka zepsuła, była troszkę mniejsza i troszkę mniej poręczna. Teraz się zdecydowaliśmy na taki malutki kuferek z tego względu, że właśnie łatwiej go postawić. Można go sobie zabrać na przykład na stacji benzynowej, żeby, nie wiem, umyć zęby, umyć ręce i tak dalej. Jedziemy samochodem, więc taki kuferek na pewno nam się bardziej sprawdzi niż ta kosmetyczka, którą mieliśmy poprzednio. Tu on jest otwierany na środku. Pokażę Wam, można go też powiesić, ale ja uważam, że to jest bez sensu, bo przy ciężarze tej kosmetyczki nie jest to mądre, żeby go wieszać. W każdym razie jest tu taka możliwość, że można go powiesić. O, tu jest w ogóle to na rzep, więc to też nie lata. Można to też nawet w tej kieszonce schować. No i tutaj mamy główną komorę i z boku mamy, jak możecie zobaczyć, jeszcze takie, o, przegródki. Tutaj rozpinane dwie kieszenie po boku, z boku, o tu i z drugiej strony. Dobra, ja więcej nie otwieram, bo czuję, że zaraz coś poleci. Otworzę sobie teraz na spokojnie na stole i będę Wam opowiadać, co zabieram. Tak jak mówię, to jest kosmetyczka dla całej naszej czwórki. Tutaj jeszcze tak naprawdę musi dojść szczoteczka moich chłopców z dwiema końcówkami, końcówka do szczoteczki Aleksa. Może właśnie od tej strony zaczniemy. Tutaj z boku mam rzeczy do mycia zębów. Pasta do zębów dla chłopców. Tutaj w drugiej przegródce nasza pasta. Moja końcówka do szczoteczki wsadziłam, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, jak to będzie wyglądać podczas wyjazdu. Natomiast tu jeszcze musi być właśnie końcówka Aleksa i oczywiście jedziemy dopiero w środę, więc jeszcze <laughs> będziemy korzystać. I nasza szczoteczka do zębów Oral-B. Więc tak, to jest ta jedna przegródka. Może uda mi się też pokazać Wam na przebitkach, jak to wygląda. Będzie pewnie wygodniej. Z drugiej strony w takiej samej kieszonce mam cały mój make-up. I biorę po prostu tyle, żeby się pomalować, tak jak teraz oprócz pomadki zabieram po prostu balsam do ust. I balsam do ust Madara SOS, znacie z mojego kanału pewnie bardzo dobrze, już mam bardzo długo ten balsam i jest świetny. Pędzel do pudru to jest, moi drodzy, Hulu P10. Też już mam wiele lat. Maskara, której nie lubię, ale chcę ją zużyć. Maybelline Sky High czarna.
Używam tego, co mam. Na moje odstające baby hair i żeby utrwalić brwi, kupiłam taką nowość jakiś czas temu, Got to Be. I pokazywałam Wam we vlogu, więc zobaczcie sobie. Fajnie się trzyma. Dzisiaj też go mam właśnie tutaj z boku nałożony na włosach i na brwiach i się, myślę, wszystko trzyma całkiem spoko. I moja kredka do brwi, której używam od lat, kupuję opakowanie za opakowaniem, czyli Catrice Eyebrow Stylist w kolorze 030. Też no, opakowanie za opakowaniem. Nie znalazłam nic lepszego, ani pomady, ani innej kredki. No po prostu jest świetna, więc kupuję ciągle to samo. I tutaj z boku mam jeszcze mój ulubiony róż, taki w kremie Honest Beauty. On ma lusterko, więc to się przyda. Puder to jest by Terry, ale przesypany do mojego ulubionego pudru, do opakowania po moim ulubionym pudrze Honest Beauty. I kropelki brązujące Debronzy, których używam. To jest taki płynny bronzer, ale o właściwościach antyoksydacyjnych, czyli to jest produkt do makijażu, który ma też właściwości pielęgnacyjne. Dodaję odrobinkę do kremu z filtrem. I jak jesteśmy właśnie przy kremie z filtrem, to już Wam opowiem. Zabieram Aloe 50. Mój ulubiony i najlepszy jak do tej pory krem z filtrem, który miałam. On świetnie nawilża, nie tłuści i w ogóle ta skóra po nim nie jest tłusta, tylko jest właśnie tak jakby nawet delikatnie zmatowiona. Tak też tutaj mówi producent na opakowaniu, ale ja bym się nie zgodziła, że to taki, wiecie, w 100% mat. On tak delikatnie matowy, jest to naprawdę bardzo delikatne. Co dalej jeszcze do twarzy zabieram? Tonik probiotyczny Skintra. To się tak wydaje, jakbym tych rzeczy miała nie wiadomo jak dużo, ale my jedziemy na prawie miesiąc, więc nie przelewam żadnych kosmetyków do mniejszych pojemności, bo nie wiem, ile w ciągu całego urlopu ich zużyję, więc biorę całe opakowania, ale tu na przykład tej Skintry mam też niedużo, więc na pewno ją podczas urlopu zużyję, więc też ją zabieram, żeby właśnie zużyć i potem, wiecie, wrzucić do denka i Wam pokazać. Więc tonik probiotyczny Skintra. W ogóle zróbcie sobie kawę, bo jednak trochę się może rozgadam, albo jakąś herbatę, żeby Wam się miło oglądało. Dalej, tonik złuszczający. Ten używam na wieczór, ale też nie cały czas. Robię sobie od niego przerwę, ale jest naprawdę świetny, fajnie zwęża pory takie rozszerzone, które mam na nosie i przy nosie. Jest naprawdę fajny, więc zabieram też, bo miesiąc <laughs> bez robienia złuszczania twarzy, no nie chciałabym widzieć, jak moja skóra wygląda. Wykańczam też mgiełkę rozświetlającą od Ani Lewandowskiej Flow, ona się nazywa Crystal Magic. Super rozświetla, ale przede wszystkim bardzo dobrze nawilża. Ja jej używałam zimą, kiedy właśnie były włączone kaloryfery i w niektóre dni moja skóra była bardzo przesuszona. No i została mi też taka odrobineczka, więc chcę ją wykończyć, dlatego też biorę całe pełne opakowanie. Nawet chyba nie mam do czego jej przelać. A Florence Skincare, czyli olejek oczyszczający, olejek myjący do twarzy.
Myję nim całą twarz, łącznie z oczami, nawet jak mam maskarę. Tutaj mój ulubiony dezodorant Alverde, też kupuję opakowanie za opakowaniem. Czy coś jeszcze mam do twarzy? Krem pod oczy to jest ten Mary & Make, który też Wam serdecznie polecałam. Odżywka do rzęs All You Need Is Lash, też świetny produkt. O, jak chcecie coś przetestować Flow od Ani Lewandowskiej, to ta mgiełka rozświetlająca i ta odżywka do rzęs. No hicior, ja po prostu teraz no zachwycam się cały czas moimi rzęsami. Dwa kremy z filtrem, jeden już wykańczamy, ten Dermedic, już jego jest niewiele. O, zresztą nawet widać, <laughs> gdzieś mniej więcej tyle. Drugie całe opakowanie. Do tego mamy jeszcze dla chłopców do twarzy, 50 też Dermedic. Jeżeli szukacie delikatnego, leciutkiego kremu z filtrem, to ten już Wam wielokrotnie polecałam. To jest moje odkrycie. Ja się o nim gdzieś dowiedziałam zupełnie przypadkiem. Śledzę pana Tabletkę na YouTube i na Facebook, ale i na Instagramie też. I gdzieś kiedyś ktoś napisał w komentarzu, że poleca właśnie ten Dermedic, że właśnie nie bieli, jest leciutki. I tak po prostu z ciekawości go kupiłam na Allegro i to był strzał w dziesiątkę, więc dziękuję tej osobie, <laughs> która tam dała znać. Dalej biorę też Master Touch, czyli taki balsam upiększający. On jest świetny do nóg, świetnie je rozświetla, delikatnie je brązowi. Jeżeli macie delikatne żyłki, jakieś przebarwienia na nogach, to on fajnie je tuszuje. Można też oczywiście na dekolt nałożyć, żeby się fajnie błyszczał, więc to do Hiszpanii rewelacja w ogóle teraz w sezonie letnim. Sztosik. I tu zostały mi teraz już takie pierdołki. Widzę jeszcze, że została mi maska na noc. Ja używam jej zamiast kremu. To jest odmładzająca maska na noc Kisses from the Moon, również Flow marka od Ani Lewandowskiej. Całkiem fajna jest ta maska. Luna, w sensie Foreo, chyba ona się też Luna nazywa, to jest soniczna szczoteczka do mycia ciała. Ona jest tu z takim, wiecie, że możecie sobie ją powiesić pod prysznicem. Fajna zamiast tych takich wszelkich gąbek plastikowych, które się raz, dwa wyrzuca do kosza. Tu mam przelany płyn do soczewek w takiej małej buteleczce i jestem na bank przekonana, że on nie wystarczy mi, ale sobie najwyżej w Hiszpanii coś małego kupię. Tutaj mam jeszcze maszynkę. Dostałam w gratisie maszynkę w HelloFresh, jak właśnie przyszedł do nas box HelloFresh, to dwa razy mieliśmy maszynkę wrzuconą, więc stwierdziłam, że wezmę na te moje trzy włosy na krzyż. Ja mam bardzo małe owłosienie, więc wiecie, ale biorę. Do tego szampon mój ulubiony w kostce miód i żurawina od Miodowej Mydlarni. Też na każdym urlopie coś w takiej metalowej puszce ze sobą zabieramy.
Teraz jest to szampon. Tutaj mam taki krem zmaltretowany przez moich chłopców, ale to jest krem właśnie do buzi dla chłopców. Czasami mają jakieś takie suche placki. Niko nie, Niko raczej nie ma problemu z nawilżeniem, ale Filip ostatnio, więc zabieram taki krem dla niego. I tutaj mam jeszcze te takie małe kieszonki, tam są patyczki do uszu, widzieliście. Wzięłam też sobie jedną gumkę do włosów, jedną będę mieć na pewno na ręce, ale drugą tak na wszelki wypadek. Jak szkła kontaktowe, to też muszę mieć oczywiście krople do oczu. Ostatnio kupiłam takie marki Ratiopharm w Rossmannie i one są świetne. Fajnie nawilżają. Dzisiaj o dziwo nie zakropiłam, bo moje oczy się mają fajnie, ale zazwyczaj jak noszę szkła kontaktowe, to już po godzinie, dwóch mam tak przesuszone oczy, że muszę mieć krople, więc do Hiszpanii też koniecznie, szczególnie, że tam praktycznie myślę cały czas będę nosić okulary przeciwsłoneczne, więc tak, więc krople też zabieram. I tutaj w takiej małej kieszonce mam Ben & Anna mydła, żele pod prysznic, czy też do rąk w proszku. Dlaczego biorę żele pod prysznic, czy też do rąk, jak jadę do teściów, do rodziny? Ano dlatego, że lubię te Ben & Anna. One są właśnie w takich saszetkach. Ja sobie tylko do nich wezmę taką pustą butelkę, więc ona będzie leciutka, nie będzie zajmować dużo miejsca. Mało miejsca zajmują. Po drugie, miesza się je z wodą, nie trzeba nie wiadomo czego robić. Po trzecie, one są naturalne. Nie wiem, co dokładnie moja teściowa kupuje, natomiast ja mam te sprawdzone, że one też moich chłopców, wiecie, nie uczulają ani nie podrażniają. No po prostu są fajne. I po czwarte, możliwe, że gdzieś pojedziemy jeszcze na jakiś krótszy wyjazd tam w Hiszpanii, że będziemy w hotelu, to też wolę mieć swoje mydła niż używać tych miniaturek, bo to, wiecie, im więcej tych miniaturek używacie, tym więcej śmieci się produkuje, więc ja w hotelach nie używam tych mydełek, żeli, czegokolwiek, co oni tam dają, tylko wolę mieć swoje. No i to by było na tyle. Tutaj mam jeszcze z przodu, moi drodzy, wrzucony mój aparat retencyjny. Tak, tak to wygląda. Może nie będę nagrywać przebitek, tak Wam pokażę. Mogę Wam przynajmniej opowiadać. Tu jest właśnie mój makijaż. To są te rzeczy, które Wam wcześniej pokazywałam. Nie, całkiem fajnie to, o, całkiem fajnie się to zmieściło. To się zamyka tutaj. Ciężko zamknąć jedną ręką, pomogę sobie drugą. Więc muszę to teraz tak poukładać, żeby w miarę był porządek. Tak jak mówię, jeszcze kilka rzeczy tutaj trzeba dołożyć. Te szczoteczki koniecznie, w sensie jedna szczoteczka i końcówki. Tak wygląda druga strona właśnie. Pasta do zębów, tu mam pastę od chłopców, tu przyjdzie jeszcze jedna szczoteczka, tutaj moja końcówka do szczoteczki.
I cóż, moi drodzy, w środku też mam takie dodatkowe przegródki. Tu sobie tylko wrzuciłam ten krem od chłopców i szampon w kostce. Zaraz sobie to jakoś lepiej zorganizuję, żeby do wszystkiego się łatwo dostać, bo tak jak mówię, na pewno będziemy zatrzymywać się na stacji benzynowej, na mycie zębów. Wiadomo, człowiek też się chce odświeżyć, szczególnie że jedziemy 2000 kilometrów, więc no i jak u nas jest teraz parszywa pogoda, myślę, że jest gdzieś koło 17 stopni, pada, albo jest cały dzień pochmurno i ogólnie jest chłodno, jest taki bardzo zimny wiatr. Tak na pewno jak wjedziemy do Hiszpanii, będzie gorąco, więc no jazda samochodem przy upale nie jest zbyt komfortowa, nawet jak macie klimatyzację, więc trzeba się po drodze odświeżyć, więc dlatego też taka kosmetyczka, którą wiecie, możemy łatwo sobie tutaj złapać, postawić też gdzieś tam na stacji benzynowej, więc myślę, że powinno nam się to sprawdzić. I to by było na tyle. 15 minut, 16, nie ma tragedii. Nie rozgadałam się aż tak bardzo, jak myślałam. Zaraz się zabieram za picie mojej kawy. Kończę nagrywać dla Was vloga, bo dzisiaj właśnie tak mnie coś z rana naszło. Miałam dosyć kiepski humor, nie wiem dlaczego. Obudziłam się z takim humorem, o Boże. Natomiast później wróciłam z przedszkola, może dlatego, że jechałam na rowerze z samego rana. I to mi dodało jakiegoś takiego powera, wydzieliły się endorfiny i humor mi się poprawił i stwierdziłam, nagrywam dzisiaj vloga, więc teraz go muszę jeszcze dla Was dokończyć. Jeszcze trochę filmów przed wyjazdem czeka do zmontowania, więc jeszcze trochę roboty mam. Więc nic, uciekam, nie przedłużam, trzymajcie się, ściskam. Aha, jeżeli film Wam się spodobał, dajcie oczywiście kciuki do góry, będzie mi ogromnie miło. Jeżeli gdzieś się wybieracie na wakacje, to życzę Wam udanego wypoczynku, niech trwa dla Was jak najdłużej. No i właśnie, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.